Moim miastem Bydgoszcz jest to rodzinne miasto me. Choćbyś tysiąc miast mi dał, to ja jedno Bydgoszcz mam.
Na koszu rynny katedry bydgoskiej znajduje się wytłoczony w blasze niewielki orzełek w koronie. Jako jedyny w Bydgoszczy on przetrwał niezauważony przez Niemców czasy okupacji, kiedy to niszczono wszelkie znaki związane z państwem polskim. Tu przychodzili bydgoszczanie, zwłaszcza młodzi, by potajemnie oddawać honory godłu państwa. I też najstarszym kościołem, a zarazem najstarszym budynkiem w Bydgoszczy jest właśnie katedra świętego Marcina i Mikołaja. Katedra została wzniesiona w latach 1466-1502. Warto jednak dodać, że fragmenty ściany północnej są znacznie starsze. Bydgoskie Szwederowo. Nazwa osiedla Szwederowo pochodzi od Szwedów, którzy w czasie wojny z Polską w roku 1656 nacierali na Bydgoszcz od strony południowych wzgórz tego osiedla. I to właśnie tu na Szwederowie, przy ulicy Marii Konopnickiej, można natrafić na rząd pięciu rzeźbionych krasnali tworzących aleję Koszałka Opałka. Wyrzeźbione zostały z drzew, które musiały zostać wycięte ze względu na bezpieczeństwo. Teraz umilają widok mieszkańcom. Najstarszy budynek na Wyspie Młyńskiej. Biały spichlerz jest najstarszą zachowaną budowlą na obszarze Wyspy Młyńskiej. Został zbudowany w latach 90. XVIII wieku i aż do 1974 roku pełnił funkcję magazynu zbożowego. Od lat 80. XX wieku mieści się w nim dział historii Muzeum Okręgowego. Co łączy przechodzącego z łuczniczką? Przechodzący przez rzekę w lewej ręce trzyma strzałę. Jak mówią bydgoszczanie, jest to strzała wypuszczona przez łuczniczkę. Nie jest to jednak jedyne powiązanie tych dwóch rzeźb. Drugim symbolem są rzymskie sandały, które przechodzący przez rzekę ma przerzucone przez ramię. Podobne sandały znajdziemy u łuczniczki, tylko w tym przypadku jest to jedyny element ubrania.
Trzy Gracje. Trzy Gracje to dzieło autorstwa Jerzego Buczkowskiego, odsłonięte w 1989 roku po wykonaniu modernizacji bulwarów nad Brdą. Odlew z brązu przedstawia trzy kobiety, mityczne Gracje. Kamienica przy ulicy Jezuickiej 2 jest ozdobiona podobiznami Jędrzeja i Jana Śniadeckich, Leona Wyczółkowskiego, Jana Kasprowicza, Emila Warmińskiego.
Z życia Bydgoszczy i okolic. Moim miastem Bydgoszcz jest to rodzinne miasto me. Choćbyś tysiąc miast mi dał, to ja jedną Bydgoszcz mam, bo moim miastem Bydgoszcz jest to.